Cześć moi drodzy, witam się z Wami środowo w kolejnym kosmetyku tygodnia i dzisiaj mam na sobie makijaż już od ponad dziewięciu godzin, tak. Makijaż nakładałam przed ósmą, specjalnie nagrywam dla Was późno, bo jest siedemnasta dwa, więc mam makijaż już od ponad dziewięciu godzin na twarzy i chcę Wam pokazać, w jakim on jest stanie. Tutaj dostaniecie jeszcze ujęcie z mojego makijażu w świetle dziennym, w słońcu, żebyście widzieli całą fakturę skóry, każde niedociągnięcie i słuchajcie, ten makijaż ma ponad dziewięć godzin. I dlatego Wam go pokazuję, bo odkryłam jakiś czas temu, już ponad tydzień temu, mieszankę podkładów idealną. Ogólnie są to dwa podkłady, które możecie już znać z mojego kanału, które uwielbiam stosować solo. Ale mieszanka tych dwóch produktów to jest petarda. Ona się prezentuje super świeżo, przy tym utrzymuje się ekstremalnie długo, nawet w upalne dni. Dzisiaj na dworze było ponad trzydzieści stopni, wszyscy wokół się rozpływali, a mój makijaż jest nieskazitelny, nie jest poprawiany w żadnym stopniu ani raz w ciągu dnia i utrwalony został tylko i wyłącznie pudrem prasowanym Golden Rose H D, tym razem przeźroczystym, który jakoś specjalnie nie utrwala makijażu. I słuchajcie, są to te dwa produkty, czyli dwa produkty, które możecie znać z mojego kanału doskonale. L'Oreal Infallible Fresh Wear, najjaśniejszy kolor zero zero pięć i krem B B Skin siedemdziesiąt dziewięć, wersja pomarańczowa. Oba te produkty na mojej skórze sprawdzają się świetnie, ale połączenie ich razem to jest coś niesamowitego. Otrzymuję naturalny wygląd kremu B B Skin siedemdziesiąt dziewięć, takie delikatne, świetliste glow, em, przepiękny kolor, tonację kolorystyczną i filtr S P F pięćdziesiąt, tutaj mamy pięćdziesiątkę, tak? A dodanie do kremu B B odrobinki podkładu z L'Oreala daje mi jeszcze większą trwałość, e, tej mieszanki na twarzy i tak jakby mam wszystkie najważniejsze cechy, które kocham w tych dwóch produktach. Trwałość tego podkładu i naturalny wygląd i ochronę przeciwsłoneczną tego kremu B B. Więc to jest dla mnie mieszanka idealna. Zresztą mogliście zobaczyć na mojej twarzy, jak się to prezentuje. Słuchajcie, tyle pytań, ile dzisiaj dostałam, akurat byłam na evencie Sephory, o to, jaki mam podkład na twarzy, bo to tak dobrze wygląda. Akurat świeciło słońce, wiecie, w tym miejscu, gdzie, y, była impreza i wszystkie niedoskonałości cery były podkreślone. Wszystkie tłuste strefy, wszystkie jakieś drobne zmiany, wszystko niestety przez słońce jest podkreślane. Moja skóra w tych podkładach razem wygląda nieskazitelnie. Dodatkowo ten najjaśniejszy odcień zero zero pięć troszeczkę mi rozjaśnia odcień Skin siedemdziesiąt dziewięć, więc mogę go w stu procentach dopasować do reszty mojego ciała. Jeśli chodzi o proporcje, ja nawet na co dzień lubię mocne krycie i te dwa podkłady mi takie krycie dają i dodaję dwie pompki na całą twarz i odrobinę szyi, dodaję dwie pompki Skin siedemdziesiąt dziewięć i do tego jedną niepełną pompkę podkładu z L'Oreal. Wtedy mam idealną ilość na pokrycie całej twarzy i odrobinki szyi. I powiem Wam, że jeżeli mm, lubicie ten podkład L'Oreal Infallible, ale są dni, kiedy on na Was wygląda sucho, to spróbujcie pomieszać go ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Jeżeli macie te dwa produkty w domu, to już w ogóle świetnie. Spróbujcie po prostu nałożyć je jutro i sprawdźcie, jak one się pięknie na twarzy zachowują. Ja jestem oczarowana, bo same w sobie są świetne, ale w połączeniu są jeszcze lepsze. I znam wiele kobiet, które są fankami mieszania różnych konsystencji podkładów, żeby dobrać idealny podkład do swojej cery albo do warunków, w których chcą się malować. I ja znalazłam teraz ideał do noszenia na co dzień w ekstremalnych upałach, który się utrzymuje przepięknie. Skóra mi się nie wyświeca w strefie T, co się wcześniej działo przy samym kremie B B Skin siedemdziesiąt dziewięć, bo on daje takie świetliste wykończenie. Ten L'Oreal Infallible go tak jakby troszeczkę matowi, ale przy tym skóra jeszcze jest naturalnie wyglądająca. No po prostu coś cudownego. Ja Wam serdecznie polecam to wypróbować, jeżeli jeszcze nie próbowaliście, a wątpię, że próbowaliście, bo jeszcze nie słyszałam o tym połączeniu. Także koniecznie sprawdźcie i dajcie mi znać, jak się u Was spisuje. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten szybki um, teścik prezentujący trwałość tego podkładu, mieszanki tych podkładów na mojej twarzy dzisiaj Wam się spodobał i że skorzystacie z mojej porady. Bardzo dziękuję i do następnego filmu. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.